Dzień siedemnasty. Magiczny czek. Cytat. W magicznym świecie nie ma zbiegów okoliczności, nie ma przypadków. Nic się nie dzieje, chyba że ktoś chce, żeby coś się stało. Powiedział William S. Burroughs, który żył od tysiąc dziewięćset czternastego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i był pisarzem i poetą. Kiedy kierujesz magiczną siłę wdzięczności ku jakiejś negatywnej sytuacji, zostaje stworzony nowy stan, który eliminuje ten dotychczasowy. To oznacza, że jeśli znajdziesz się w punkcie, w którym twoje odczuwanie wdzięczności za pieniądze będzie większe niż odczuwanie braku pieniędzy, stworzony zostanie nowy stan eliminujący brak pieniędzy i magicznie zastępujący go większą ilością pieniędzy. Wszystkie złe uczucia związane z pieniędzmi odpychają pieniądze od ciebie i zmniejszają ich ilość w twoim życiu. I za każdym razem, gdy masz pretensje do pieniędzy, uszczuplasz je coraz bardziej. Jeśli z pieniędzmi wiążesz takie uczucia jak zazdrość, rozczarowanie, zmartwienie albo strach, nie możesz otrzymać więcej. Prawo przyciągania mówi, że podobieństwa się przyciągają. Więc jeśli czujesz się zawiedziona, bo nie masz dość pieniędzy, otrzymasz więcej negatywnych okoliczności powodujących niedostatek pieniędzy. Jeśli martwisz się o pieniądze, przyciągniesz więcej sytuacji powodujących zmartwienie. Jakkolwiek to może być trudne, musisz zignorować swoją obecną sytuację i brak pieniędzy, którego być może obecnie doświadczasz. I wdzięczność jest gwarantowanym sposobem, żeby tego dokonać. Nie możesz być wdzięczna za pieniądze i jednocześnie rozczarowana pieniędzmi. Nie możesz mieć wdzięcznych myśli o pieniądzach i jednocześnie martwić się o pieniądze. Nie możesz być wdzięczna za pieniądze i jednocześnie bać się o pieniądze. Kiedy jesteś wdzięczna za pieniądze, nie tylko powstrzymujesz negatywne myśli i uczucia, które odpychają pieniądze od ciebie, ale robiąc to, przyciągasz pieniądze. Już ćwiczyłaś wdzięczność za pieniądze, które otrzymałaś i ciągle otrzymujesz. Przed użyciem magicznej siły wdzięczności skierowanej do pieniędzy, które chcesz mieć, musisz wiedzieć, w jaki sposób pieniądze albo bogactwo mogą wejść do twojego życia. Ponieważ jeśli nie będziesz wdzięczna za każdym razem, gdy twoje bogactwa czy pieniądze będą się pomnażać, zatrzymasz ten potok obfitości. Pieniądze mogą przyjść do ciebie w postaci niespodziewanego czeku, podwyżki, wygranej na loterii, zwrotu podatku albo niespodziewanego daru pieniężnego. Twoje pieniądze mogą również wzrosnąć, kiedy ktoś inny spontanicznie zapłaci za twoją kawę, lunch czy kolację. Kiedy będziesz chciała coś kupić i odkryjesz, że akurat trafiłaś na okazyjną cenę, kiedy sprzedający zagwarantuje zwrot pieniędzy albo kiedy ktoś da ci w prezencie coś, co chciałaś mieć i co musiałabyś kupić.
Wynik końcowy każdej z tych sytuacji jest taki, że masz więcej pieniędzy. Zatem, gdy tylko coś takiego nastąpi, zapytaj samą siebie, czy te okoliczności oznaczają, że mam więcej pieniędzy? Bo jeśli tak, musisz być bardzo wdzięczna za pieniądze, które otrzymałaś dzięki tym okolicznościom. Jeśli powiesz przyjaciółce, że chcesz coś kupić, a przyjaciółka zaproponuje, że ci pożyczy albo da potrzebną rzecz, ponieważ sama jej nie używa, albo jeśli planujesz podróż i usłyszysz, że trafia, trafiłaś na wyjątkową obniżkę, albo instytucja kredytowa obniży odsetki, albo dostawca usług zaproponuje ci znacznie lepszy pakiet, twoje pieniądze magicznie rosną poprzez oszczędzanie pieniędzy. Czy teraz rozumiesz różnorodność sytuacji, w których możesz otrzymać pieniądze? Wielce możliwe, że znasz niektóre z tych sytuacji z przeszłości i bez względu na to, czy w owym czasie zdawałaś sobie z tego sprawę, czy nie, zaistniały, ponieważ je przyciągnęłaś. Ale kiedy wdzięczność stanie się twoim sposobem życia, będziesz przyciągać magiczne sytuacje przez cały czas. Wielu ludzi nazywa to szczęśliwym trafem, ale to wcale nie jest szczęśliwy traf. To prawo uniwersalne. Wszelkie okoliczności, które zaowocują tym, że będziesz miała więcej pieniędzy albo otrzymasz coś, co kosztowało pieniądze, są efektem twojej wdzięczności. Jeśli odczujesz wielką radość i połączysz ją ze swoją wdzięcznością, otrzymasz prawdziwą siłę magnetyczną, która będzie przyciągać coraz większy dostatek. Kiedy kilka lat temu przybyłam do Stanów Zjednoczonych, miałam ze sobą dwie walizki. Pracowałam w skromnie wyposażonym mieszkaniu i z komputerem na kolanach. Nie miałam samochodu, więc praktycznie wszędzie chodziłam na pieszo. Ale byłam wdzięczna za wszystko. Byłam wdzięczna, że jestem w Stanach Zjednoczonych, byłam wdzięczna za pracę, którą wykonywałam, byłam wdzięczna za prawie puste mieszkanie z czterema talerzami, czterema nożami, czterema widelcami i czterema łyżkami. Byłam wdzięczna, że mogę dojść do większości miejsc i byłam wdzięczna, że po drugiej stronie ulicy jest postój taksówek. Nagle stało się coś niewiarygodnego. Znajoma osoba postanowiła oddać do mojej dyspozycji na kilka miesięcy samochód z kierowcą. Poza komputerem miałam tylko najbardziej niezbędne rzeczy, które są potrzebne do życia. A tu nagle pojawił się samochód z szoferem. Byłam wdzięczna, więc dostałam więcej. I właśnie tak wdzięczność czyni swoją magię. Dzisiejsze ćwiczenie magiczne dotyczące pieniędzy, które chcesz otrzymać, przyniosło zdumiewające rezultaty wielu osobom.
Na końcu ćwiczenia znajdziesz pusty magiczny czek z Banku Wdzięczności Wszechświata i sama go wypełnisz. Wpiszesz, jaką kwotę chcesz otrzymać, a także swoje nazwisko i dzisiejszą datę. We wskazane miejsca wpisz konkretną kwotę pieniędzy na jedną rzecz, której naprawdę pragniesz. Ponieważ gdy będziesz wiedziała, na co zamierzasz wydać pieniądze, będziesz mogła odczuwać większą za nie wdzięczność. Pieniądze są środkiem do tego, czego chcesz, ale nie celem. Więc jeśli myślisz tylko o pieniądzach jako takich, nie będziesz w stanie odczuwać zbyt wielkiej wdzięczności. Kiedy wyobrazisz sobie, że dostajesz rzeczy, na których ci naprawdę zależy, albo że robisz coś, co naprawdę chcesz zrobić, poczujesz znacznie większą wdzięczność, niż gdybyś była wdzięczna tylko za pieniądze. Możesz skserować albo zeskanować magiczny czek z książki. Możesz również pobrać mnóstwo pustych magicznych czeków ze strony w w w kropka the secret kropka t v ukośnik magic check. Jeśli chcesz, możesz zacząć od najmniejszej sumy na swoim magicznym czeku i po jej otrzymaniu zwiększać sumy na następnych czekach. Zaleta rozpoczynania od najmniejszej sumy jest taka, że kiedy magicznie ją otrzymasz, będziesz wiedziała, że ci się udało. Będziesz wiedziała z absolutnym przekonaniem, że magia wdzięczności działa, a wdzięczność i radość sprawiają, że większe sumy staną się dla ciebie wiarygodne. Kiedy wypełnisz magiczny czek, weź go w ręce i pomyśl o konkretnej rzeczy, na którą potrzebujesz pieniędzy. Wyobraź ją sobie i wyobraź sobie, jak naprawdę wykorzystujesz pieniądze, żeby zdobyć upragnioną rzecz. I postaraj się tchnąć w swoje wizualizacje jak najwięcej podniecenia i wdzięczności. Może potrzebujesz pieniędzy na nową parę butów, komputer albo nowe łóżko. Więc wyobraź sobie, że naprawdę kupujesz w sklepie to, co chcesz. Jeśli chcesz kupić coś przez internet, wyobraź sobie, jak otrzymujesz przesyłkę, odczuwając podniecenie i wdzięczność. Jeśli, jeśli chcesz mieć pieniądze na podróż zagraniczną albo na wykształcenie dziecka, wyobraź sobie, że kupujesz bilet na samolot albo otwierasz w banku konto edukacyjne. I czuj się tak szczęśliwa i wdzięczna, jakbyś naprawdę już dostała pieniądze. Po zakończeniu tych kroków noś dzisiaj magiczny czek przy sobie albo umieść go w miejscu, gdzie będziesz go często widziała. Co najmniej dwa razy w ciągu dzisiejszego dnia weź magiczny czek w ręce, wyobraź sobie, że naprawdę wydajesz pieniądze na to, czego pragniesz i postaraj się czuć jak najbardziej podekscytowana i wdzięczna.
Jeśli chcesz, możesz to robić częściej niż dwa razy w ciągu dnia. Jak z każdym magicznym ćwiczeniem, przebranie miary po prostu jest niemożliwe. Pod koniec dnia zostaw magiczny czek tam, gdzie był poprzednio, albo umieść w innym miejscu, gdzie będziesz codziennie go widziała. Możesz przyczepić go do lustra w łazience, do lodówki, położyć pod swoim magicznym kamieniem w samochodzie, w portfelu albo przy monitorze komputera. Za każdym razem, gdy będziesz patrzeć na swój magiczny czek, staraj się czuć tak, jakbyś już otrzymała pieniądze i bądź wdzięczna, że możesz mieć albo zrobić, co chcesz. Kiedy otrzymasz pieniądze na swój magiczny czek, albo jeśli w jakiś inny magiczny sposób otrzymasz to, na co chciałaś przeznaczyć pieniądze, zastąp czek nowym, z nową sumą na coś innego, czego naprawdę pragniesz, i kontynuuj ćwiczenie magiczny czek tak długo, jak chcesz. Ćwiczenie magiczne numer siedemnaście. Magiczny czek. jeden. Bądź wdzięczna za to, co masz. Sporządź listę dziesięciu doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. dwa. Wypisz na magicznym czeku sumę pieniędzy, które chcesz otrzymać, wraz ze swoim nazwiskiem i dzisiejszą datą. trzy. Weź magiczny czek w ręce i wyobraź sobie, że kupujesz tę rzecz, którą chcesz mieć. Postaraj się odczuwać taką radość i wdzięczność, jakbyś naprawdę to robiła. cztery. Noś dzisiaj przy sobie magiczny czek albo umieść go w miejscu, w którym będziesz go często widywać. Co najmniej dwa razy weź czek w ręce. Wyobraź sobie, że wydajesz pieniądze na to, czego pragniesz i czuj się tak wdzięczna, jakbyś naprawdę to robiła. Pod koniec dnia umieść swój magiczny czek w takim miejscu, w którym będziesz codziennie mogła go widzieć. Kiedy otrzymasz pieniądze na swój czek, albo jeśli otrzymasz to, na co chciałaś wydać pieniądze, zastąp czek nowym, z nową sumą na coś innego, czego pragniesz i powtórz kroki dwa do czterech. sześć. Tuż przed położeniem się spać weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła.